Buongiorno a tutti. Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj jest pochmurnie, ale postaramy się rozjaśnić Wasze humory i przygotujemy klasyk kuchni napoletańskiej, ale tymczasem słodki, torta caprese, czyli ciasto caprese. Tak, tak, nie mylicie się. Caprese to jest ciasto, które pochodzi z Capri. To ciasto ma swoją historię. W 1920 roku na wyspę przybyło trzech panów. Mieli tam załatwić jedną sprawę. Okazało się, że przybyli z Ameryki, a wysłał ich Al Capone. Zostali na obiad i cukiernik Carmine di Fiore miał wykonać deser. Nie wiem, czy nie wiadomo, czy z tremy, czy bał się i po prostu do ciasta nie dodał mąki. I jak wyjął ciasto z piekarnika, okazało się, że było przepyszne, a zapach był po prostu boski. No i tak powstała torta caprese. No i zawitała do wszystkich serc. No ale dosyć gadania, przygotujemy nasze ciasto, torta caprese. Zmielone migdały, gorzka czekolada, cukier, masło, jajka, cukier puder, sól, skórka pomarańczy, kieliszek rumu. Przygotujemy w następujący sposób. Wykładamy migdały na blaszce i wkładamy do piekarnika nagrzanego na 200 stopni na 2 minuty, aby się trochę sprażyły. Następnie studzimy. Następnie musimy zmielić nasze migdały na mąkę. Czekoladę i masło wkładamy do garnuszka i roztapiamy na ogniu. Oddzielamy białka od żółtek i białka ubijamy na gęstą pianę i wstawiamy do lodówki. A następnie żółtka ubijamy na puszystą masę z cukrem.
A teraz dodajemy zmielone migdały. Do ubitej masy dokładamy czekoladę z masłem i lekko wymieszamy. Dodajemy skórkę pomarańczy i kieliszek rumu i mieszamy lekko. Od dołu do góry. Na koniec dodajemy ubitą piankę i delikatnie wmieszamy w masę, zawsze ruchem od dołu do góry. A następnie przygotujemy naszą tortownicę, wysmarujemy masłem i wlewamy do niej nasze ciasto. Nagrzewamy piekarnik do 180 stopni i wkładamy nasz torcik na około godzinę. Zawsze musimy sprawdzić patyczkiem. Po upieczeniu wyjmujemy nasze ciasto i ostudzimy przez przynajmniej 2 godziny. Na koniec posypujemy cukrem pudrem. Ja przygotowałam taki szablon. Jest trochę za duży, ale pokażę Wam, jak to się robi. Nasze wspaniałe ciasto caprese jest już gotowe i ostudzone i teraz trzeba go spróbować. Jest mięciutkie w środku. Pychota. Do następnego przepisu. Cześć! Gdy migdały się ostudzą, mielemy czekoladę, wkładamy do garnuszka i aspetta. Przygotowałam szablon z napisem caprese i za tego